To prawda, że <laughs> czasem się boimy prosić o pewne rzeczy. Kiedyś jechałem z pastorem i słuchaliśmy takiego utworu Wypalaj mnie. <laughs> I pastor mówi, ciekaw jestem, czy ta osoba zdaje sobie sprawę, co śpiewa i o co prosi. <laughs> Ponieważ to się wiąże z pewnym cierpieniem, z konsekwencją właśnie walki z ciałem, zapieraniem się siebie.
Konsekwencje. Amen. Oczywiście.
Ale chcę dzisiaj mówić na temat jedności. Chcę wrócić do tematu właśnie Kościoła. W tym temacie jesteśmy.
Tak jest.
Chcemy poruszać tą kwestię, aby lepiej rozumieć, czym jest Kościół, na czym powinien polegać, opierać się Kościół, jak powinien funkcjonować, aby wypełnić Bożą wolę. I chciałbym, abyśmy sobie tak rozpoczęli od takiego fragmentu z Dziejów Apostolskich z 4 rozdziału, 32 werset. A u tych wszystkich wierzących było jedno serce i jedna dusza. I nikt z nich nie nazywał swoim tego, co posiadał, a wszystko mieli wspólne. Jedno serce, jedna dusza. Czy jest to możliwe? Czy zastanawialiśmy się nad tym, czy jest to możliwe, żeby mieć jedno serce i jedną duszę? Na pewno to ten fragment wynika z poprzedniego fragmentu z Dzieł Apostolskich, o którym już pastor wspominał, że było to jego wizją dla tego zboru, kiedy rozpoczynał swoje pastorstwo. Drugi rozdział, 42 werset, 43 i 46. I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. A dusze wszystkich ogarnięte były bojaźnią, albowiem za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. I może jeszcze codziennie też jednomyślnie uczęszczali do świątyni, a łamiąc chleb po domach przyjmowali pokarm z weselem i w prostocie serca, chwaląc Boga i ciesząc się przychylnością całego ludu. Pan zaś codziennie pomnażał liczbę tych, którzy mieli być zbawieni. A więc jedno serce, jedna dusza tak naprawdę wypływa z trwania w nauce apostolskiej, czyli w słowie Pana, we wspólnocie, w łamaniu chleba, w modlitwach, codziennym uczęszczaniu. Być może my dzisiaj nie jesteśmy w stanie codziennie uczęszczać, ale codziennie mamy społeczność z Bogiem. A wspólnie, gdy się gromadzimy, możemy właśnie poznawać siebie lepiej, poznawać Boga, uwielbiać Go, trwać w nauce, w modlitwach i w ten sposób być jednego serca i jednej duszy. I Tak naprawdę jedność Kościoła jest bardzo ważna. Bez jedności tak naprawdę nie będziemy w stanie wykonać Bożego dzieła. Jedność jest warunkiem tego, by Bóg nam mógł błogosławić. W psalmie jest też taki fragment, który mówi o tym, że jak dobrze i miło, gdy bracia w zgodzie żyją. Tam później jest dalej, że Bóg wtedy zsyła swoje błogosławieństwo. A więc jedność. Jedność Kościoła. Wypisałem sobie taką definicję z internetu jedności. I jedność jest to złożona z części całość. Spoista, zorganizowana całość. Jedność to brak konfliktów, harmonia, harmonijne współżycie i jednomyślne działanie. Wewnętrzna niesprzeczność, niepodzielność, wspólnota, unia, zjednoczenie, spójność, braterstwo, współistnienie, podporządkowanie jednej idei, współpraca, zestrojenie, zgranie, współbrzmienie. Piękna definicja jedności. Ale jedno serce, jedna dusza właśnie odpowiada tej definicji. Odwrotnością do jedności są konflikty, niezgoda, napięcia, niesnaski, swary, tarcia, rywalizacja, konkurencja, współzawodnictwo. A więc <laughs> możemy zobaczyć, czym jest jedność, a czym ona tak naprawdę nie jest. I Słowo Boże mówi, jeżeli wierzący będą działać w jedności, to nie będzie dla nich nic niemożliwego. W Mateusza znamy fragment 18, 19, 20, 18 werset, 19, 20 werset, a 18 rozdział. Nadto powiadam wam, że jeśli by dwaj z was na ziemi uzgodnili swe prośby o jakąkolwiek rzecz, otrzymają ją od Ojca mojego, który jest w niebie. Albowiem gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. A więc widzimy jedność, jeśli coś uzgodnią. Myślę, że tu chodzi też w imię Jezusa, zgodne z Jego wolą. To otrzymają to od Boga. To jest wspaniała rzecz, jaką jedność ma moc. Popatrzmy na wieżę Babel. Po potopie cywilizacja postanowili zbudować sobie wieżę, która by sięgała nieba. Uczynić sobie imię. By też mieli jeden język, by się nie rozproszyli. Ale to był objaw pychy, wyniosłości, niezależności od Boga. Chcieli uczynić sobie imię. I co Bóg stąpił? Stąpił i powiedział takie słowa.
Stąd Bóg powiedział, że to początek ich dzieła. Teraz już dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić. Bóg pomieszał wtedy ich języki i rozproszyli się. A więc jaki potencjał w jedności? Oni czynili to ku złemu, a my mamy być jedno ku dobremu, by wypełnić Bożą wolę, by być tą jedną całością. My skupiamy się oczywiście wokół imienia Jezus. Tamci skupiali się wokół własnego. A dla nas najważniejszym imieniem jest Jezus, na które zegnie się wszelkie kolano i wszelki język wyzna, że Jezus jest Panem. Gdybyśmy odsunęli Jezusa, to co pozostaje? Układy, wspólne interesy, jakiś tam biznes, jakieś tam wspólne działania, koleżeństwo. Wszystko to mówi o takich cielesnych punktach połączeniowych, ale na dłuższą metę doprowadziłyby one do podziałów. Bo nie ma wyższego celu. Nie ma czegoś, co sięga poza zasłonę, co sięga do wieczności. I diabłu zależy na tym, by zniszczyć jedność w Kościele. On jednoczy ludzi, ale ku złemu. Natomiast tych, którzy chcą należeć do Boga i Jemu służyć, to robi wszystko, by ich podzielić, by ich rozproszyć. Znamy zasadę wilka. Co robi? Wpada w stado owiec po to, by owce się rozproszyły. I gdy są już pojedyncze, wyłapuje je i są jego. Tak jest też z ludźmi w Kościele. Gdy oddalają się, to są narażeni właśnie na zniszczenie, na pożarcie przez ten świat, przez diabła. I chciałbym się skupić na pierwszym liście do Koryntian. Pierwszy rozdział, 10-13 werset. Jest tam mowa o pewnym podziale, który zaczynał mieć miejsce. A proszę was, bracia, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście wszyscy byli jednomyślni i aby nie było między wami rozłamów, lecz abyście byli zespoleni jednością myśli i jednością zdania. Albowiem wiadomo mi o was, bracia moi, od domowników Chloi, że wynikły spory wśród was. A mówię to dlatego, że każdy z was powiada, ja jestem Pawłowy, a ja Apollosowy, a ja Kefasowy, a ja Chrystusowy. Czy rozdzielony jest Chrystus? Czy Paweł z was został ukrzyżowany, za was został ukrzyżowany? Albo w imię Pawła zostaliście ochrzczeni?
Widzimy tutaj, że powstał pewien problem w kościele do Koryntian, w Koryncie. I Paweł zachęca ich, by tam dalej, później w fragmentach, by trwali w jednomyślności, by byli zespoleni jednością zdania, by byli pełni miłości braterskiej i połączyli się ze sobą tak naprawdę, bo na tym polega Kościół. Wzywa ich właśnie do utworzenia takiego wspólnego frontu. Życzy im właśnie wzajemnego zrozumienia i mocnego takiego scalenia. Brak jedności tak naprawdę jest czymś nienaturalnym, jeśli chodzi o Kościół, o Jezusa Chrystusa. I powinien brak jedności być poddany jakby leczeniu. W zborze Paweł wyszczególnia 4 obozy. Oczywiście jeszcze ci ludzie się nie podzielili. Jeszcze byli wewnątrz Kościoła, więc była szansa, by ich uleczyć. Była szansa, by powrócili do tego przeznaczenia, by być jedno, by być scalonymi. I używa tam też słowa na ten podział schizmata, co znaczy rozrywać szatę. I w takim niebezpieczeństwie znalazł się Kościół właśnie w Koryncie. Ale przyjrzyjmy się bliżej jakby tym ugrupowaniom. Pierwsza grupa powoływała się na Pawła. A więc byli to ludzie nawróceni z pogan. Paweł głosił Ewangelię wolności, a zakończenie ery zakonu. I ta grupa starała się wykorzystać wolność, ale nie ku dobremu, ale ku złemu. Dla własnego uznania, według własnego uznania. A Biblia mówi, pod pozorem tej wolności nie pobłażajmy ciału. Nie zrozumieli albo zapomnieli, na czym polega tak naprawdę wolność w Chrystusie. Nie na tym, by jestem wolny i czynię zło, ale na tym, by właśnie nie grzeszyć. I pierwszy list Piotra 2,12 są takie słowa. Prowadźcie wśród pogan życie nienaganne, aby ci, którzy was obmawiają jako złoczyńców, przypatrując się bliżej dobrym uczynkom, wysławiali Boga w dzień nawiedzenia. Rzymian 6,1. Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przenigdy. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Wielu było takich ludzi, którzy mówili, mam zbawienie z łaski za darmo, więc teraz jestem wolny i mogę sobie pozwolić na wszystko. Paweł tu ostrzega.
Że umarliśmy dla grzechu. Więc jakże jeszcze w nim żyć mamy? I 1 Piotra 2,15, 16 takie słowa. Albowiem taka jest wola Boża, abyście dobrze czyniąc, zamykali usta niewiedzy ludzi głupich. Jako wolni, a nie jako ci, którzy wolności używają za osłonę zła, lecz jako słudzy Boga. A więc wolność nie prowadzi do tego, że mamy teraz sobie pozwalać na wszystko, ale na to, by być godnymi Ewangelii. By ludzie patrząc na nas zobaczyli przemianę i zobaczyli, co Chrystus w naszym życiu uczynił. A więc Paweł ostrzega tych ludzi, że źle interpretują, można powiedzieć, Ewangelię. Wiele osób też mówi, że już era zakonu się zakończyła, teraz już nie muszę przestrzegać przykazań. A przecież Jezus zamknął 10 przykazań w dwóch: miłości do Boga i miłości do bliźniego. I one wyraźnie mówią, jaka powinna być postawa i jak powinno wyglądać nasze życie. Niech życie wasze będzie godne Ewangelii Chrystusowej, abym czy przyjdę, ujrzę was, czy będę nieobecny, słyszał o was, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc z połem za wiarę Ewangelii. A więc byli ludzie, którzy uważali się na tyle, że są wolni, że mogą sobie teraz żyć, jak chcą. Źle zinterpretowali Pawła. Ja jestem Pawłowy. Druga grupa przyznawała się do Apollosa. Wiemy, że Apollos był człowiekiem gorliwym, wymownym, znającym pisma, pochodził z Aleksandrii. Aleksandria była takim miastem, ośrodkiem właściwie naukowym tamtych czasów. I są to ludzie, oni reprezentują bardziej taki filozoficzny, intelektualny sposób chrześcijaństwa. Bardziej chrześcijaństwo uznają jako filozofię niż jako naśladowanie Chrystusa i życie z Nim na co dzień. W Aleksandrii była taka metoda alegorycznej interpretacji pisma. Do pewnych fragmentów jakby wkodowywano różne treści, które nie zawsze były zgodne z prawdą Ewangelii. I w liście do Galacjan 1:6-9 czytamy takie słowa. Dziwię się, że tak prędko dajecie się odwieść od tego, który was powołał w łasce Chrystusowej do innej Ewangelii. Chociaż innej nie ma, są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale choćby nawet my albo anioł z nieba zwiastował wam Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali, niech będzie przeklęty.
Zapędzanie się zbytnio w takiej dowolnej interpretacji powoduje, że możemy odejść od prawdy Ewangelii. Możemy odejść od tej właściwej nauki. Drugi Jana 1,9. Kto się daleko zapędza i nie trzyma się nauki Chrystusowej, nie ma Boga. Kto trwa w niej, ten ma Ojca i Syna. A więc Słowo Boże nie podlega dowolnemu wykładowi. Czyli alegoryczna pewnego rodzaju interpretacja. Kiedyś z pastorem rozmawiałem i mówi, że na internecie jest bardzo dużo nauk, które niewiele mają wspólnego z Ewangelią, z Pismem Świętym. Są ludzie, którzy uważają, że jeżeli żona nie jest w służbie, podczas gdy mąż służy, to powinien ją oddalić, może z nią wziąć rozwód. I tak robią. Biorą następną kobietę i tak dalej. A co jest w innych fragmentach? Jeżeli mąż nawet, czy żona jest poganką i jeżeli zgadza się na współżycie, nie oddalajcie jej, czyli nie bierzcie rozwodu. A tutaj znaleźli sobie jakiś pretekst. Chory, nie to żebro. Można pójść za daleko, można źle zinterpretować Słowo Boże. Trzecia grupa. Tych przykładów może być mnóstwo. Myślę, że mieliśmy styczność z różnego rodzaju osobami, które różne nauki głosiły, sprzeczne właśnie z Ewangelią Chrystusową. Trzecia grupa to zwolennicy Kefasa. Kefas to żydowska forma imienia Piotr. I byli to właściwie ludzie, którzy nawracali się z żydostwa, z faryzeuszów. Czyli byli Żydami, ale nawracali się na chrześcijaństwo. I bardzo często ci ludzie narzucali nowo nawróconym poganom obyczaje, tradycję żydowską, zakon mojżeszowy, obrzezanie, przestrzeganie rytualnej czystości, święta. I w Dziejach Apostolskich mamy taki fajny fragment, gdzie Paweł po swojej misji wrócił do Jerozolimy, spotkał się z apostołami, masę pogan się nawracało i tam czytamy też takie fragmenty. Lecz niektórzy ze stronnictwa faryzeuszów, którzy uwierzyli, powstali mówiąc, trzeba ich obrzezać i nakazać im, żeby przestrzegali zakonu mojżeszowego. To chodziło o nawróconych pogan. I w 8 wersecie Bóg też, który zna serca, to już Piotr mówi, odpowiada jakby na prośbę też Pawła, żeby nie narzucać im tych obrzędów żydowskich.
Bóg też, który zna serca, przyznał się do nich, dając im Ducha Świętego, jak i nam. I nie uczynił żadnej różnicy między nami a nimi, oczyściwszy przez wiarę ich serca. Przeto teraz dlaczego wyzywacie Boga, wkładając na kark uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my nie mogliśmy unieść. Wierzymy przecież, że zbawieni będziemy przez łaskę Pana Jezusa i tak samo jak i oni. A więc dzisiaj wielu chrześcijan wchodzi również w taką naukę. Też słyszeliśmy z pastorem, znamy również wielu chrześcijan, którzy dają się obrzezać, którzy zaczynają przestrzegać również tych obrzędów żydowskich, rytuałów. Są bardziej gorliwi nawet niż sami Żydzi. Pomylenie pewnych pojęć. Zaczynają wracać jakby do zakonu. W 1 Koryntian 7 rozdział 18-19 takie słowa. Był ktoś w chwili powołania obrzezany, niech nie ukrywa obrzezania. Był ktoś w chwili powołania nieobrzezany, niech się nie obrzezuje. Obrzezanie nie ma żadnego znaczenia i nieobrzezanie nie ma żadnego znaczenia. Galacjan 5, 2 i 4. Oto ja, Paweł, powiadam wam, jeśli się dacie obrzezać, Chrystus wam nic nie pomoże. Odłączyliście się od Chrystusa. Wy, którzy w zakonie szukacie usprawiedliwienia, wypadliście z łaski. Galacjan 6,12. I ci wszyscy, którzy się chcą podobać od strony cielesnej, zmuszają was do obrzezania. Byle tylko nie cierpieć prześladowania dla krzyża Chrystusowego. I 15. Albowiem ani obrzezanie, ani nieobrzezanie nic nie znaczy, lecz nowe stworzenie. A więc trzecia grupa, która próbowała narzucać nowonawróconym właśnie obrzędy prawa mojżeszowego. I czwarte ugrupowanie mówiło o swojej przynależności do Chrystusa. Mogła to być grupa, która uważała się na terenie Koryntów za jedyne jakby osoby, które reprezentują prawdziwe chrześcijaństwo. Czyli byli to ludzie nietolerancyjni, zarozumiali, którzy uważali się za bardziej świętych niż wszyscy wokół. I tacy ludzie często nie mogą znaleźć sobie miejsca, bo wszędzie widzą grzech. I odchodzą od kościołów, odchodzą nieraz od małżeństw, bo oni są tak święci, że nie tolerują grzechu. A tak naprawdę to nie mają się odłączyć od Kościoła, ale mają odłączyć grzech od Kościoła. Czyli poddać dyscyplinie osobę, która grzeszy, aby wróciła do wspólnoty. Jest wręcz jakby na odwrót. Często oni się powołują na ten fragment: wyjdź spośród niego, ludu mój, i nieczystego się nie dotykaj. To chodziło tam z objawienia o sąd nad Babilonem. I często właśnie też ten fragment wyrywają, by usprawiedliwić swoją postawę.
A więc też znamy takich ludzi, też z pastorem znamy ludzi, którzy na tyle są święci, że właściwie siedzą w domu i nie robią nic. I owszem, twierdzą, że mają społeczność, ale nigdzie nie są we wspólnocie. Nie są odpowiedzialni za wspólnotę, nie angażują się, nie działają. I Paweł w tym fragmencie na końcu mówi, czy Chrystus jest podzielony? Czy Paweł został za was ukrzyżowany? Czy właśnie w jego imieniu zostaliście ochrzczeni? Paweł zwraca im uwagę, że Chrystus jest ponad podziałami, ponad wszystkim. On stał się dla nas mądrością od Boga, sprawiedliwością, poświęceniem, odkupieniem. W trzecim rozdziale, trzeci, czwarty werset mówi, że są cieleśni, skoro mówią, że jeden jest Pawłowy, drugi Apollosowy. A któż to jest Apollos? Któż to jest Paweł? Słudzy, dzięki którym uwierzyliście, a z których każdy dokonał tyle, ile dał mu Pan. Ja zasadziłem, Apollos podlał, a wzrost dał Bóg. Ani ten, kto zasieje, ani ten, kto daje wzrost, ten, kto podlewa, jest, można powiedzieć, jest tylko sługą. Natomiast kimś jest ten, który daje wzrost. I tak naprawdę bardzo wielu ludzi dzisiaj skupia się wokół pewnych mężów Bożych, wokół pewnych autorytetów. Gonią za nimi. Próbują, nie wiem, być może coś podpatrzeć, coś otrzymać. A właściwie to jeżdżą od takiej konferencji do konferencji. Budują się oczywiście, ale nie ma to odzwierciedlenia ani w ich życiu, ani w kościele, w którym służą. I to jest nienormalne. My mamy się skupić na Chrystusie, który jest głową ciała Jezusa Chrystusa, który sprawia, że mamy być jedno i mamy wykonywać dzieło Pańskie. Każdy z nas jest takim narządem jednego organizmu, ważnym narządem jednego organizmu, który wykonuje Boże dzieło, wykonuje powołanie swoje. Jesteśmy całością. Nie możemy być właśnie rozerwani, ale mamy stanowić jedno. Jedno serce, jedna dusza. Ludzie, którzy są tacy niezależni, właśnie jeżdżą od kościołów do kościołów, od konferencji do konferencji, tak naprawdę nigdzie się nie zaangażują. Nie chcą wziąć współodpowiedzialności za kościół, w którym są, bo po prostu nie mają tej bazy. Gdy czytamy Dzieje Apostolskie, to widzimy, że wszelkie działanie zawsze wypływało z Kościoła. Nawet misjonarze, którzy byli wysyłani Paweł, wracali do swoich, jest napisane. I dzielili się tym, co Bóg przez ich ręce czyni. A więc my mamy być jednością, mamy być Kościołem, który wykonuje Bożą wolę.
Mamy właśnie trwać w nauce, we wspólnocie, w modlitwach, bo to powoduje, że jesteśmy jedno. Jesteśmy właśnie jednością. Galacjan 5, 13, 15. Bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia, tylko pod pozorem wolności nie poważajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Lecz jeśli jedni drugich kąsacie i pożeracie, baczcie, abyście jedni drugich nie strawili. A więc jesteśmy powołani do jedności, do usługiwania sobie nawzajem, do tego, by uznawać jedni drugich za wyższych od siebie, by mieć wobec siebie tą miłość braterską. I to wszystko wiem, że buduje się na tym czynniku relacyjnym, czyli na relacjach. Żyjemy w ciele. Każdy z nas jest narażony na jakiś podział, na ataki. Ale Chrystus, Boże Słowo nas wzywa do tego, byśmy właśnie akceptowali siebie, byśmy starali się wyjść sobie naprzeciw, byśmy mieli właśnie tą wzajemną, braterską miłość jedni do drugich, pomimo różnych chwil, różnych stanów, różnych sytuacji. Chrystus modlił się o jedność w Jana 17, 21, 23, aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś, aby byli doskonali w jedności. Dlaczego? Ponieważ każdy dom podzielony rozpada się. Każde królestwo rozdwojone samo w sobie pustoszeje. Żadne miasto czy dom rozdwojone sam w sobie nie ostoi się. A za tym idzie brak wypełnienia Bożej woli, brak tego powołania, które Bóg zlecił każdemu z nas. Jest jedna taka bardzo ważna myśl, aby zachować jedność. W sprawach zasadniczych jedność, w drugorzędnych wolność, a nad wszystkim miłosierdzie. Czyli w sprawach zasadniczych powinna cechować nas jedność. W tych pierwszoplanowych prawdach, w drugorzędnych wolność, a nad tym wszystkim miłosierdzie. Jedność wymaga pokory, zmiany myślenia, patrzenia na ten wyższy duchowy cel. A jeżeli będziemy mieć świadomość, czym jest Kościół, do czego Bóg nas powołał, to będziemy starali się zachowywać tą jedność. Jedność serca i jedność duszy. Amen.